Jest tu kto? Jest tu kto? Raz, dwa, trzy, cztery, tu przyczepa kempingowa.
No słychać, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, Adrian i przyczepa wyprawowa, przepraszam, nadaję w tej chwili z przyczepy wyprawowej i z anteny Black Pirate i radia Anytone, przyczepa wyprawowa w Pogórzu Wielickim. Jak mnie słychać?
Bardzo dobrze cię słychać. Przynajmniej dzisiaj.
No, także tak się rozłożyłem na górkach. W tej chwili testuję, że tak powiem, rozwiązanie, gdzie solar ładuje akumulator, akumulator zasila radio. Nade mną jest namiot ten dachowy otwarty, a radio jest na takim bocznym parapecie. Bardzo Ci dziękuję za raport, słyszę pięć dziewięć i Adrian i okolice Pogórza Wielickiego.
Piątka, ósemka. Odbieram Adrian Paweł. Ziny.
A widzisz, Paweł, ja bym Cię nie poznał, bo tu zupełnie jest inny odsłuch jednak na polu, jak wiatr szumi, inne radio i jeszcze do tego, do tego warunki terenowe yy, się odbija od blachy, bo mam blat boczny z blachy parapetu zrobiony, over, over.
Do kogo ty mówisz, Adrian? Do mnie?
Tak, nie poznałbym Cię, bo się taki metaliczny dźwięk tworzy właśnie od blaszanego parapetu, na którym leży radio na przyczepie z boku. Mamy breko, breko. Witam Cię serdecznie. Czekaj, Pawełku, mamy okolice Bełchatowe, Krystian, tu Adrian i przyczepa wyprawowa i antena Black Pirate. No i ja zasilanie akumulatorowe, radio Anytone chińskie na parapecie blaszanym, dlatego dźwięk mam zniekształcony troszkę, ale odbieram Cię na sygnał dwa, radio pięć. Nawet sygnał trzy, radio pięć. No Paweł, słyszysz tutaj Krystiana z Bełchatowa? To Krystian jest na działce w Pabianice, a to był Grzegorz Bełchatów. Rozumiem, pomyliłem. No to jest siła sugestii, jest silniejsza niż rozum. Od razu pierwsze co Bełchatów, to mi się Krystian kojarzy. Tym bardziej, że mówię, że tam byłem w twojej okolicy, no to mi się zakodowało. W takim razie pozdrawiam Grzegorza z Bełchatowa, Adrian Kraków normalnie, a aktualnie przyczepa kempingowa, ta wyprawowa, testowana w plenerze. I pozdrawiam Krystiana z Bełchatowa, sygnał dwa, radio cztery, sygnał dwa, radio cztery. Krystian jest słabszy niż Grzegorz.
Breko, breko. A no widzisz, no może takie warunki akurat dzisiaj są, że, że, Krystian trochę słabiej, no. Tak to się układa. Dobra, także nie przeszkadzam, a nie wiem, czy z kim tam rozmawiałeś jeszcze, czy on was odbiera.
Tak, już zapytam. Paweł Jaźwiny, poczekajcie breki, Paweł Jaźwiny i tutaj przyczepa kempingowa i Pogórze Wielickie. Czy odbierałeś chłopaków z Bełchatowa? Grzegorz Bełchatów i Krystian Pabianice.
No Krystiana słabo, ale Grzegorza tam wcześniej rozmawiałem z Grzegorzem, także. Yy, Grzegorz, ja pozdrawiam jeszcze raz i tam, tam jeszcze ktoś jest, jeszcze ktoś tam, także Adrian, proszę tam wpuść.
Zapraszamy tą stację, która brekowała. Tu przyczepa kempingowa na Pogórzu Wielickim, okolice Wieliczki i zapraszamy. Proszę brek jak był, proszę brek jak był, a jak nie to Krystian albo, yy, albo Grzegorz, yy, puśćcie tego breka.
Adrian, witam cię, cześć, Wojtek Bolęcin.
Wojtek Bolęcin, piątka, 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 Black Pirate i proszę Ciebie przyczepa wyprawowa, over, over.
O, witam i pozdrawiam, także Wojtek o wypoczynku, także odpoczywajcie i tam żadnych łączności, bo widzę, że jesteście na górce gdzieś, także pozdrawiam całą ekipę.
Znaczy górka, górka, Pogórze Wielickie, żadne górki, tu są trzysta, czterysta, czterysta parę metrów. Test przyczepy wyprawowej przed wyprawą, bo jeszcze poduszki muszą być te założone pneumatyczne pod osią, żeby tu można było podnosić i opuszczać tą przyczepę na autostradzie, opuszczać, a w terenie podwyższać, ale już powoli, powoli dochodzi do... Bo to była przyczepa robiona po kosztach, zero wkładu, zero wkładu, wszystko ze złomu, także wygląda jak wygląda. Pozdrawiam serdecznie w takim razie i tutaj był dla słuchających, tutaj był kolega, kolega, o kurde, czy ja bym przerwa?
Wojtek Bolęcin.
Czekaj chwilkę, Wojtek, Wojtek. A, zasilanie mi puściło, zasilanie. Wojtek Bolęcin, Wojtek i Bolęcin, okolice tutaj Krakowa, okolice Trzebini i Jaworzna.
Idzie potęga.
No witam Cię, Piotrek Koziel, przyczepa wyprawowa. Może pojedziemy do Hańczy tą przyczepą jakoś jutro, pojutrze, to będziemy tu testować. No i, no i to, no i tutaj zasilanie, zwykły akumulator trzydzieści cztery amperogodziny, bateria solarna pięćdziesiąt, pięćdziesiąt watów. Oczywiście teraz słońca nie ma, bo jest za niska elewacja, no ale będziemy widzieć. Pozdrawiam serdecznie Piotrka i Koziel, Jezioro Hańcza.
No witam, witam, ale idzie potęga, idzie do siedmiu metrów, modulacja taka brzytwa, yy, że nawet na szóstkę wychodzi modulacja. No to, to powiem Ci, że potęga idzie. Dzisiaj to idzie ładnie.
Bardzo dziękuję za fajny raport, będziemy się widzieć na dniach i tutaj jest Paweł Jaźwiny, nie wiem czy się słyszeliście, Piotrek Koziel dzisiaj.
No dzisiaj nie, witam Piotrku, dzień dobry.
Modulacja, ale akurat no nie słyszę Jaśki.
Nakładka była, witam Piotr, dzień dobry.
A, tu się śpi. Tu są testy, obciążenia sztuczne, żeby się nie wywaliła.
Moduluje ktoś?
No, dziękuję serdecznie Wojtku, wszystkiego dobrego również dla Ciebie. Jak pada pod Kaliszem, to czosnek będzie rósł. Proszę ee, do Krakowa.
Witam Kalisz serdecznie, czwórka piątka, czwórka piątka raport, czwórka piątka dla Kalisza, mikrofon do Kalisza i zaraz wejdzie Piotrek Koziel później, Jezioro Hańcza, okolice Jeziora Hańcza za chwileczkę. Teraz jeszcze puszczam Kalisz. Proszę tam jeszcze czek sekundkę, Brek z Rogerem. Piotrek Koziel, spróbuj dojść do tego, do Kalisza.
No nie, chyba nie da rady, bo ja Kalisza nie słyszę. Dzisiaj nie słyszę, ale wczoraj albo przedwczoraj to słyszałem Kalisz, ale dzisiaj nie.
Okej, to jeszcze wpuścimy z Roger Bipem, z pojedynczym Roger Bipem, zapraszamy. Paweł z Kalisza, odbierasz Kraków i przyczepę, no Kraków, nie Kraków, no Wieliczka, Pogórze Wielickie, przyczepę wyprawową, Kalisz? Nie odbiera. Mikrofon wolny, oddaj Pawłowi Jaźwiny może, bo tutaj on jest najmocniejszy z nas wszystkich. Paweł Jaźwiny, rozdysponowywuj.
Adrian, najmocniejszy, jak ty jesteś wyżej niż ja, to, to wiesz, to nie można tak powiedzieć. Ale cóż, no ja dziękuję, ja tu jestem od, od godziny szóstej, można powiedzieć, nawet troszeczkę wcześniej, także co miałem powiedzieć, to już powiedziałem. Serdecznie tutaj dziękuję za spotkanie i co, wszystkiego dobrego dla wszystkich kolegów życzę i proszę, Adrian, do Ciebie prowadź.
Dziękuję, dziękuję. Ja jeszcze idę poprawić zasilania, bo jest prowizorka z zasilaniem. No, pasuje ten akumulator ukryć w jakichś kanistrach starych, zespawać ze dwa kanistry, ukryć, żeby to było fachowo rozwiązane, bo wygląda to tragicznie na razie. Plantanina kabli, kable przekroju czterech milimetrów kwadrat, wszędzie poprzepuszczane, poprzerzucane, no ale jest nieźle, da się z tego pracować, także może za dzień, dwa się uda z jeziora Hańcza, z plaży nadawać z tego. Oczywiście spróbujemy to zrobić z teleskopowego masztu jeszcze, także się wszystko powoli klaruje. Dziękuję bardzo w takim razie, Pawle, za łączność. Ja idę poprawiać zasilanie i zostawiam mikrofon wolny. Tutaj przyczepa wyprawowa Pogórza Wielickiego.
Paweł?
Proszę.
Sztywne dziewięć, a w piku masz nawet tak do plus dziesięć piętnaście.
No ja się mogę spodziewać tego, że tak jest.
No nie wiem, czy warunki się podwyższyły, czy po prostu yy, whisky się, kurde, yy, wyleżało dobrze.